Siemano, widziałeś lub słyszałeś może o stronie Eneba? Eneba zajmuje się oczywiście, jest to strona, gdzie możemy sobie kupić fajnie gierki, oczywiście po taności. Jak możecie zauważyć, mamy oczywiście tutaj farminga za dziewięćdziesiąt złotych. Oryginalnie chyba na Steamie, z tego co ja wiem, jest za sto trzydzieści złotych. Także jeżeli ktoś jest może zainteresowany, to macie link w opisie do promocji. Możecie skorzystać z mojego kodu. Nie tylko to oczywiście znajdziecie farminga, ale także inne gry. Macie tutaj dużo oczywiście do wyboru, jeśli chodzi o kategorie. Macie gry, kody podarunkowe oczywiście na Xboxa gierki, e, także znajdziecie na pewno coś dla siebie, także jeżeli chcecie, jesteście zainteresowani, to oczywiście link macie w opisie. Zapraszam bardzo serdecznie do wyboru oczywiście do koloru. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie, oczywiście w kolejnym odcineczku. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie ciebie widzu łapki w górę oczywiście pod dzisiejszym odcinkiem tam na dole. Nie zapomnij także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Eee, daj łapkę, daj, daj suba oczywiście na kanale, napisz komentarz z hashtagiem. Eee, hashtagiem dzisiejszego filmu nie będzie hashtag M F, czyli M i F, e, z dużych liter możecie pisać w komentarzu. Ja oczywiście przypnę wam serduszko. Zapraszam na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia. Drogi widzę, jeżeli ci tam jeszcze nie ma, to oczywiście serdecznie zachęcam do dołączenia na grupę. I oczywiście zachęcam także do zobaczenia oczywiście linka w opisie, a dokładniej do strony Eneba, którą oczywiście dobrze wiecie, czym się zajmuje, bo na początku żeście oczywiście mieli wstawkę dotyczącej reklamy oczywiście współpracy oczywiście z tą firmą, także zapraszam bardzo serdecznie. Na poprzednim odcinku ee, żniwa, no to się żniwa jak żniwa, nie? Tak jak dobrze wiecie, oczywiście to sołtysa auto, żeśmy, tu, żeśmy tutaj z Pipciem przyciągli tutaj na gospodarkę. E, dzisiaj do Pipciu oczywiście także jest na odcinku, e, on jest generalnie widzowie już tam na polu. E, na polu oczywiście tam albo z pszenicą, albo z owsem. E, znaczy się z jęczmieniem albo z pszenicą, bo tam widzowie dzisiaj jedziemy dalej, widzowie kosić oczywiście jęczmień, czy tam pszenicę, także widzowie on już jest za starami Bizona. E, ja tu widzowie przyjechałem tylko po to, żeby sobie widzowie zmienić traktor, dokładnie tak, odczepiamy sobie oczywiście od, od M F-a e, przyczepę i zaczepiamy oczywiście pod przyczepę trzy P K dzisiaj. E, także widzowie dzisiaj mała zmiana oczywiście roli e, ciągników, e, także na seryjce sobie w dzisiejszym odcinku polatamy troszeczkę trzy P K. E, jedziemy zobaczyć właśnie jak mu tam właśnie idzie ta robota, jeśli chodzi o te żniwa. E, także dzisiaj w sumie dalszy, dalszy plan, tak naprawdę żniw oczywiście tutaj. E, dajcie łapkę w górę, przypominam, e, teraz, żebyście dali, bo jak mówię, będą łapki w górę, to będą oczywiście kolejne odcinki z Braciem Polskiej Farmie, także nie zapomnijcie o strzeleniu łapki w górę dla zasięgu, e, na większy oczywiście algorytm, no i oczywiście na to, żebyśmy dostali jakąś motywację do dalszego nagrywania, do dalszych odcinków i fajnych oczywiście pomysłów na tą seryjkę, także e, no zostawcie, nie? Zostawcie łapkę w górę i będzie tego, nie?
I ja bym, my będziemy wiedzieć, widzowie, że chcecie więcej. Eee, czy tutaj się, widzowie, to nie podpina? Ewidentnie to się nie podpina. Myślałem, widzowie, że tu się węże podpinają, ale ewidentnie nie działają, nie podpina się. E, I teraz tak, prasa belująca będzie, widzowie, kupowana w następnym prawdopodobnie odcinku e, lub coś takiego, bo jak dobrze wiecie, już jest po prostu, już jesteśmy prawie po żniwach. E, za chwilę będziemy kupowali krowy i jeszcze będziemy oczywiście e, robili za niedługo siano kosy oczywiście na dwa ciągniki. E, na, no wiecie, nie wiem, czy coś im przyjedzie, widzowie, czasem z testów. E, na testy coś dostaniemy, bo prawdopodobnie dostaniemy, bo jedna firma się, widzowie, odezwała od John Deere'a e, i Pottingera. Dostaniemy, widzowie, kosiarkę i prawdopodobnie ciągnik John Deere'owy firmy z John Deere'a i oczywiście kosiarkę, przyciosarkę, zgrabiarkę od Pottingera odezwała się, widzowie, jedna firma. Łąka, widzowie, już jest gotowa do skoszenia, także prawdopodobnie, widzowie, będzie chyba odcinek z e, testów, e, z testów na testy oczywiście sprzętów, bo tak jak mówię, przyjedzie tam ciągnik John Deere'a i oczywiście przyjadą maszyny te zielonkarskie na sianokosy, e, tak jak mówię, ta firma Pottingerowska przyjedzie, także no powiem wam, że coś powoli się rozwija oczywiście gospodareczka, nie mówię, że nie. No i tak jak mówię, będzie oczywiście kupowana nowa prasa tutaj na tą serię. Nie wiem, czy to będzie Sipma, yy, czy to po prostu będzie coś innego. Ale jak widzicie, Trzypek ma problem z wyjechaniem pod taką małą góreczkę, czyli to, co było na przedwczorajszym odcineczku e, tutaj na tej serii, że M F oczywiście także miał problemy, ale jemu to jakoś tak lepiej poszło i oczywiście była przyczepa wtedy pełna. A teraz oczywiście jest przyczepa pusta, a Trzypek sobie, widzowie, niestety, ale nie daje rady. Także taka sytuacja i Pipciu, jak widzicie, widzowie, już tam powoli kosi. Jak możecie właśnie, widzowie, zauważyć, tam właśnie na dole jest powoli koszenie pola. O, zobaczcie, widzowie, jak tam powoli Pipciu sobie, widzowie, kosi, ja mu tam, widzowie, rękę macha mu tam. Tu elegancko sobie stoję. Yy, powiem wam, widzowie, że fajnie tak pole jest tutaj zrobione, bo widzicie, tu tak wysoko, taki, wiecie, asfalt, tutaj droga, tu taki, widzowie, na wzgórzu, wiecie, ja sobie tu stoję, to, widzowie, fajnie widać. I tamto pole, które jest koło młyna, tam widzicie, tam jest owies, yy, tutaj jest właśnie ten jęczmień i tam jest właśnie ta pszenica, nie? To właśnie ta dalsza pszenica obok pole, to także jest nasze i w dzisiejszym odcinku, widzowie, także będziemy chyba to sobie kosili, bo wszystkie, widzowie, te zboża, które mamy na tych polach, yy, co kosimy, yy, to ja to, widzowie, zaraz sprzedaję, nie? Bo tak jak mówię, sprzedajemy, bo będziemy kupowali nowe nabytki, ale to wszystko na spokojnie będziecie widzieli oczywiście w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że widzowie dzisiaj w Bizonie nic się nie stanie, nic się nie popsuje yy, i że dzisiaj robota będzie szła, bo tak jak mówię, dzisiaj widzowie do skoszenia są dwa pola, to pole i tamto pole, także troszkę jest do roboty, tam widzowie widzicie, ktoś ma buraki, tam w ogóle sobie belki poukładał ze słomy, także elegancko. Dobra, ja jadę, widzowie, trzy pekiem zjeżdżam z góry, to od razu, widzowie, pójdziemy do pana Pipcia, się przywi- on się, widzowie, przywita na odcinku. Eee, także pogadamy oczywiście z nim. I jeszcze tutaj w dzisiejszym odcinku interesuje mnie ten las, żeby oczywiście się zagłębić, pójść w ten lasek, bo tam tutaj dalej jest droga do tego lasu, także myślę, że czekajcie sobie, widzowie, gdzieś tutaj zajadę, bo pan Pipciu tu już, widzowie, kosi elegancko. Ja sobie, widzowie, wjadę tutaj.
Widzicie, widzowie, ładnie widzowie ten dosyć ten trzypek się prezentuje z tą przyczepą. Powiem wam, widzowie, że bardzo ładnie się to prezentuje. E, dobra, tu widzowie pole wyskoszone, teraz tutaj. Tylko źle widzowie bizon jest zrobiony, bo w ogóle widzowie tutaj od to sieczkarni to z tyłu się dalej widzowie animacja jest, widzicie? To cały czas się kręci, a to się widzowie nie powinno kręcić. Ale dobra, mniejsza w to, nie? Mówię, tu jest widzowie, a nie, bo tutaj jest pszenica, to także widzowie tutaj jest jęczmień, tak? Tu jest jęczmień, tak, a tu jest widzowie pszenica, dobra. Czekajcie, widzowie, pójdę do kombajnu. No, halo?
Ty, siadasz czy nie? Ty! Ty, złodzieju, co ty robisz?
No, możesz się przywitać, bo ja tutaj vloga nagrywam kolejnego.
No witam serdecznie dzisiaj w live. Co jest?
Yy, jak tam poplon, jak tam ten yy, pszenica sypie?
No stary, kurwa, sypię fest, takiego kawałka już mam dwie tony.
Plon. Dwie tony jest?
Tak, pięćdziesiąt sześć procent.
Co to, to, to od razu jak wysypiesz, to chyba na skup pojedziemy, nie?
Mm, a co to tak nie będziesz tego chował, czy jak? Tego...
A co to, po co, to, po co to? A to w sumie jak tak chce, a nie wiem w sumie, no.
A, a świniu co będziesz dało? To wiem, że masz świniarnię chyba jeszcze nie, jeszcze nie, nie wiem.
No to świniarnia jest, ale świn nie ma, tak jak kurwa jest obora, a krów nie ma. Ja dzisiaj trzepekiem przyjechałem.
No to fest, kurwa. Słuchaj, to fest, kurwa, siebie gospodarz, to co z tego, że człowiekiem przyjechali?
Ale ja trzepekiem przyjechałem, zmieniłem ciągnik, widzisz?
No widzę, oczy ci zarosły.
To ja mam dzisiaj małe plany na odcinek, jak to skosić, nie? Bo to trzeba to skosić, to pszenica i jeszcze tu jęczmień masz z boku.
No.
To później pojedziemy do tego lasu tam, ciągnikiem.
A pasowałoby grzyb, grzyby pozbierać na obiad, bo coś zjadł.
A to grzybów jeszcze nie ma.
Jak nie ma, to już jest czas, już no, nie zawsze grzyby są.
A, no to w sumie tak, no to się, to możemy w sumie widzowie pójść dzisiaj widzowie do lasu poszukać grzybów, nie?
Czerwiec.
To w sumie nie, to chyba, że to pole skończymy i pójdziemy, czy jak? Tak, to pole skończymy, ty pojedziesz bizonem na gospodarkę, ja pojadę to wysypać i pojedziemy B M W.
Mm. Tak, tak szybko?
To jest widzowie dobry plan.
Ja dopiero z-, zacząłem kosić, ile tego, ile ukosiłem, kurwa, nie wiem, to hektar pola może będzie coś takiego. Ale wiem, ci powiem ci, powiem ci, że jest gęste, bo to pole.
To jest, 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 ale tego, yy, i będziemy w następnym kupować belarkę. Yy, ten się odezwał, firma się odezwała, yy, Pottingera i John Deere'a mają nam przesłać na kolejnym odcinku, ma przyjechać towar na testy, ma przyjechać ciągnik, yy, przetrząsarka, zgrabiarka i kosiarka.
No.
Ale nie wiem, czy ciągnik jeden, bo nas jest dwóch, ale chyba tylko jeden ma przyjechać ciągnik, albo będzie dwa.
A tak. Najlepiej, żeby był jakiś bombojec taki duży przyjechał, od razu szybko skończymy.
Yy, I mamy to na testy, ale tylko przez tydzień czasu, także musimy sobie wykorzystać, bo te, te pole mamy, tę łąkę, wiesz o co chodzi, nie? To trzeba skosić i będziemy mieli, nie? I poprasujemy, tylko prasę trzeba będzie kupić jeszcze.
No ja, słuchaj, no. Tylko słuchaj, no wiem, że na, na jakiejś serii było tak, że było też chyba na, na dwa tygodnie albo na tydzień, nie wiem, na którejś serii było też, że na testy zostaliśmy.
No to wtedy było, no to mówię, widzowie, dostaliśmy umowę do podpisania, w sensie ja dostałem i mamy widzowie do właśnie do wykorzystania, jak przyjadą to na tydzień czasu widzowie te sprzęty, także dosyć fajnie, nie?
No. To jest, no.
I możecie dać łapkę w górę już pod dzisiejszym odcinkiem teraz, żebyście później nie zapomnieli.
Słuchaj. Ty sobie te nie Darego, tylko kurwa, nie wiem, taka sprawa, bo wiem, że zapowiadają deszcze, bo to patrzyłem w tym, w laptopie.
No to to co za to, to jedno pole mam do skoszenia, możesz tę rurę rozkładać sobie, zajadę już, ile tam masz?
Yy, dwa trzysta. Pszenicy będzie, no.
Dobra, to nie ma dużo.
To, to nie jest nawet gęsto nawet nie było.
To, to, to chyba tego nie będę sprzedało, to będziemy mieć na kurce coś, nie? Czy tam na kolejny raz, żeby po prostu do tego yy, betoniarką za, zaprawimy, będziemy mieli na, na jesień do, do zasiewu.
Właśnie. Się. Tylko słuchaj, nie wiem, czy oni w ogóle tam mają te kury w ogóle jedzenie, wiem, że oni pszenicę biorą.
No to tak, a właśnie też w sumie nie wiem. Dobra, to jedź z tyłu za mną, weź tam koguta od tego, bra zamknij rurę i możesz tego zamknąć też klapę z góry. A w sumie nie wiem, chyba się zamyka na N.
No bo jest na ten, ten zrobione, czekaj.
Albo jest na X. Bo na myszka to na pewno tam nie jest chyba.
Czekaj, na kombajn muszę. Czekaj, bo beda jeździ co.
Tak mi się zdaje.
No czekaj. Chyba nie da radę.
Ale w sumie nie wiem.
Albo na N. No to nie działa.
Ale na Simple chyba nie ma. Albo jest.
A, nie ma. To zobacz, że nie ma. Takie szpec robili, kurwa, ten kombajn. Te przyczepę trzeba jeszcze będzie oddać, kurwa, do gościa, bo to nie wiem, że to nie jest nasza.
Tak, na X się zamyka. To ja, dobra, to ja pojadę kombajnem, ty jedź czepekiem. To ja mogę jechać w sumie pierwszy. To ty jedź górą, no ty jedź, ty jedź dołem, ja pojadę... A chuj, to w sumie pojedziemy tak samo, dobra. To nieważne.
To właśnie tak zawrócę. To... Tylko takie po... do dupy tak zrobili pole trochę, bo widzisz, kurwa, to gorzyście jest. I ciężko gdzie jechać z góry chyba.
No jest, jest, ale powiem ci, że to będzie ciężko orać albo coś. Ty jedziesz, to ja pojadę pierwszy.
To jedź, kurwa, nawet nie wiem, to jechać. Czepek nie ma co na...
O, tutaj widzisz, tu jest dopiero górzyście, widzisz jakie to są tego spady, tak o, góra, dół, góra, dół, spady i tak, o, widzisz jaki to jest.
A pakie, pakie pola w ogóle mają. Tam do młyna trzeba jechać jeszcze do tego, żeby ten mąkę zrobić, chleb.
No, będzie można, będzie można.
Pszenicy.
Ja nie mówię, że nie.
Tam belki ktoś ma, postawił se.
Ale powiem ci, że fajnie mi ten header z przodu tak skacze, na dziurach. Tak jest fajnie tego, nie?
Tam, słuchaj, ten, no.
Tak podbija. Ten szyb, ten w ogóle daj ta trzydziestka tak leży tam.
Ty może coś sprzedaje to? Jest.
Przewrócona cała się wyjebała na asfalt.
Żuk to jeszcze, żuk stary stoi jeszcze. Do remontu.
Stoi, stoi. Czekaj, bo ja tu muszę wyjeżdżam na głowę, muszę to się dobrze skupić teraz, czy żadne auto nie wyjeżdża. Bo to widzicie, widzowie, ten kombajn, widzowie, tak naprawdę na, całe, na, całe, na całej drodze się mieści, co nie? Bo taki, widzowie, tak szeroko się z tego headera. Ty, a to w ogóle tym widzowie da się przejechać przez tą naszą bramę główną?
Tylko tak, no.
Czy trzeba z tyłu?
Yy, ja chyba tyłem, ja chyba tyłem wjeżdżałem, mi się zdaje, nie wiem, to mi się zdaje, nie wiem też.
Tyłem? A mi się zdaje, że przodem wjeżdżałeś.
Co tu budują? Słuchaj, buduję, buduję, pół dnia buduję, nie mogę wbudować, może ja tam pójdę z tego, będę pracował u nich.
A, że tamto gospodarstwo, no tak. Czekaj. Tak, da się wjechać przodem, myślałem, że się nie da. To poczekaj, ja sobie od razu tutaj zajadę, bo ja tutaj do tyłu od razu cofnę. Tutaj o.
No. Tylko słuchaj, te silosy nie mamy, to trzeba je albo do garażu wysypać to, albo je gdzieś, nie wiem, gdzie to zrobić.
E, dobra, teraz poczekaj, e, na razie na drodze, bo trzeba tak, ja muszę rozwo-, roz...
Myślisz?
Dmuchawa jest... Dobra, to zajeżdżaj, bo dmuchawa jest rozłożona, możesz zajeżdżać. To ja tu od razu na górze klapę otworzę.
To silos w ogóle jest? Słuchaj, to w ogóle silos jest?
Jest! Ja to klapę od razu otworzę.
No.
Możesz zajeżdżać.
Czy ja w ogóle skręcę? Kurwa, za dużo ten jest trochę.
Tutaj pojedzie, czy w ogóle tutaj wjedzie teraz? Czy w ogóle to wysypie, czy w ogóle to złapie teraz tutaj? Dobra, zapało.
Dobra, możesz sypać.
No dobra, nie strona może być.
Dobra.
Nierealnie, ale dobrze.
Teraz tak, to przyczepę to kurwa, to tak nie jest nasza, ale to dobra, to na razie tak. Zajdź tutaj pod oborę, kapitalnie.
Puszczona. Może, może od setki kuwa idą jeszcze, jeszcze będzie zapłacić jeszcze.
Ja od razu wezmę tego, M F przestawię ten kultywator, bo postawiłeś na środku drogi.
A gdzie miałem postawić?
Ja od razu zajadę nim w krzaki go postawię. To auto na razie sołtysa nim stoi, bo on chyba ma jutro przyjechać po to, naprawiać z mechanikiem.
A to... Słuchaj, a tamte... Słuchaj, a... No słuchaj, tamte pola sześćdziesiąt pięć i czterdzieści cztery tam już jest wszystko porobione?
A ja pamiętam, co to na tamtych polach było.
Żeby nawet tak stać.
I gdzie te w ogóle pola są?
Tu jest coś, ale to nie wiem co to jest.
No tam było zrobione, to przygotowane.
A, to tylko agregatem jest zrobione, tak? Spuchnięte ziemia, tak? To jest zrobione tak.
Dobra.
A tam jest jak w ogóle do tego polecę, polecę. To jeziorko.
Ja to B M ko wiezie zajadę tam do wjazdu na ten, do lasu, bo tam nie będziemy jechać tym autem do środka wjeżdżać, bo ja mam nisko dosyć zawieszenie, także ja po tych dziurach nie pojadę, także zajedziemy i ty wysiądziesz, ja wysiądę, zapnę auto i pójdziemy na nogach.
No. Słuchaj, chyba że drzewo spuścimy jakieś jedno. Na opół. Na grilla być zrobimy może.
Ale co, ty chciałeś drzewo uciąć, ukraść?
No.
A to nie.
Jak nie? Trochę, bo to może popsiną trochę szybciej.
Dobra, to wsiadaj, ja wsiadam, kapitalnie. Cześć, tak, bramę chyba nie zamykamy, nie?
No.
Czy zamykamy bramę?
Nie wiem, może ten, ten, słuchaj, ten lokator może się wprowadził już tutaj, to czy nie?
No z tego co ja widzę, to na razie tam chyba nic nie ma.
Na razie nie widzę maszyn, ani nic nie widzę. Jego też nie widzę, tylko kosiarka stoi.
Dobra, teraz tak. E, dajcie łapkę w górę, jedziemy właśnie do, do tego lasu, zobaczyć sobie co tam takiego w sumie ciekawego jest.
A słuchaj, a ten sołtys kiedy on przyjedzie? On miał przyjechać, kurwa, odebrać to.
Jutro, bo z mechanikiem przyjedzie, bo oni to będą naprawiać. Dziś, po, dziś rano mają przyjechać.
Tak, no kurwa.
Tam o siódmej czy tam o ósmej mają przyjechać. Znaczy się mechanik ma przyjechać z nim, nie? Autem.
Aha, to chyba, że tak.
Także prawdopodobnie już tego szrota będą zabierać. Bo pójdzie do naprawy, nie?
No, zajmij spokój. No.
Dobra, teraz tak, przygotuj się, bo zaraz będziemy wysiadać. Ja sobie postawię tutaj koło ambony, tutaj o auto. Czekaj, gdzie ten wjazd jest?
Może potem... Słuchaj, żeby potem spieprzyć, jak ktoś, jakby jakiś dziki albo coś, albo ktoś będzie nas tego chciał zaszczelić albo coś.
Dobra, to tutaj wysiadamy tutaj. O, tutaj się widzę, wysiądzie elegancko.
No.
Dobra.
Dobra, wysiadłem już. Z kombinezonem. Taki kombinezon dzisiaj ubrałem. To może trzeba było leśniczy wziąć kombinezon ubrać, czy nie?
Widzę kapitalnie. Dobra, widzowie, ja auto zamknąłem. Czekajcie, bo mi się zdaje, że mod Budziana ma włączonego. Dobra, mod Budziana jest włączonego. Ty, ale dosyć mi się wybrudziły te, powiem wam, widzowie, te felgi tutaj koła. O kurwa, cholera jasna. Bo jak ja, widzowie, w bagnie tutaj jeździłem.
Ty olej zmieniłeś? Ty w ogóle paliwo masz ty?
Czemu mam mi paliwo?
Ale to nie pomyślisz, że jakaś mafia przyjechała, patrz, czarny, B M W.
No.
Czy nie?
Dobra, to tak. Idziemy tutaj sobie tutaj. I zobaczymy, co mi tu nas czeka.
O, ja sobie drzewo wezmę. O, mam to sobie różne.
Tutaj widzę elegancko, widzę drzewa tutaj wyskładane są, ćwiarteczki, elegancko, widzę i pilarze wyskładali, to widzę, no wiecie, na sprzedaż, nie?
Pile.
Elegancko wystawione.
Pieczątki nie ma, ale dobra, powinna być pieczątka.
Ale co ty tutaj przyjechałeś? Ty, ty przysz... ja, to przy... ja to przyjechałem w jednej sprawie, zobaczyć, czy coś się ciekawego dzieje. To chyba to na grzyby przyjechałeś. To jak na grzyby to jeźdź, kurwa, wchodź tam w krzaki i szukaj.
Jak tylko na, na nic nie ma.
Sobie to po, po, kapitalnie popatrzę.
Słucha. Susza, kurwa, szlak.
Jak chcesz, to możesz iść, tutaj jest taka ścieżka tutaj, o, wydeptana, to może dla tych, dla tych, na grzybiarzy.
Gdzie?
To i może tam jakieś specjalne miejsce jest dla na, tego, na grzyb. To może miejscówka jest.
Gdzie? Jak tu? Tędy o? Mi sarna spierniczyła.
Tak, to właśnie idź tam i zobacz, ja tutaj pochodzę, bo ja coś innego szukam. To może jak znajdziesz jakiegoś grzyba, to wołaj czy coś, ja tam będę słyszał.
Aha.
O tak to widzę w sumie, ja to widzę nic, więcej nic nie widzę. Nic ciekawego.
Ty, zabawkę znalazłem. Na dzieci.
A, to możesz wyrzucić w krzaki, ty masz szukać grzybów. Ja szukam czegoś innego ciekawego. No to w sumie tak, dalej drzewo, drzewo.
Plastikową.
O, sarnę widzowie znalazłem.
Co? Ale to kurwa zarosło jak szlak.
O, jeleń jest.
Uuu.
O, słyszycie, nawet jeleń jest. Tak to w sumie więcej nic nie ma ciekawego. Dosyć widzowie sucho tutaj w lesie jest, bo w sumie tak jest sucho, bo wiecie, pogoda jest. Także grzybów nie ma.
No, wezmij. Wezmij kurwa ścieżkę kurwa dałaś. A on się nie prowadzi.
Także tutaj w sumie nic więcej nie ma. Tak mi się zdaje. Ja też widzę, przyszedłem widzę tutaj w sumie szukać tego, grzybów. Tak naprawdę.
Ja piernicie, co to kurwa jest jakie upuszczone, co to jest?
Co tam? B M K widzowie elegancko stoi zaparkowana. Możecie zauważyć.
Ja pierniczę, co ja znalazłem?
Ja pierniczę. O, i nawet jeleń jest.
Stary. Ty sy kurwa jaj nie rób kurwa stary, gdzie ja zaszłem?
No.
Jakaś, co to kurwa, jakaś katka?
Idę.
Co to kurwa jest?
Jaka chatka?
Kurwa to jakieś...
Chyba kurwa chatka puchatka.
Jakieś kwiatki? Co to kwiatki co? Coś tu... Coś tu śmierdzi kurwa.
W moim sercu tylko maju maj. Ty, zabawkę znalazłem.
Stary kurwa. To weź sobie ją, może na ten, sprzedać ją.
Ty, ty, ty.
O, kaska. Może zabawki będziemy szukać.
A co my tu mamy? Czy my żeśmy widzowie znaleźli jakiś dom milionera, czy może biznesmena?
A,
Albo bardziej tutaj chatkę i stodołę milionera, bo tutaj widzę jakieś nielegalne rzeczy na dzisiejszym odcinku.
a opuszczone.
Czyżby to są prawdziwe krzaki konopi indyjskich?
Zioło? Może? Marihuany?
Marihuany?
Indyjski? Właśnie, murzyński.
Ty, powiem wam widzowie, że ciekawie, ciekawie. Bardziej widzowie interesuje mnie wnętrze tej stodoły. Czy chcielibyście, abyśmy w kolejnym odcinku widzowie otworzyli tajemniczą stodołę biznesmena lub milionera oczywiście tutaj w tym lesie?
Też no.
Jeżeli tak, to oczywiście napiszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę po dzisiejszym oczywiście odcineczkiem i napiszcie, co sądzicie na ten temat.
Albo.
Ale tutaj powiem ci, Pipciu, znalazłeś kurwa fajne znalezisko.
Słuchaj, ja myślę co... No.
Czyli tak naprawdę ta droga nie prowadziła donikąd, tak naprawdę prowadziła do jakiegoś domu chyba milionera.
Zabytek. Złom. Ja! Słuchaj, ja złom szukam jeszcze tutaj. Ja pierdzielę, jeszcze beczki z tyłu jakieś są.
Yy, czyżby widzowie jest to dom milionera, w którym tutaj widzowie jest cała produkcja marihuany i sprzedaż marihuany?
Właśnie, też właśnie. Może maszynkę ma do tego?
Właśnie, czyżby prosto widzowie tu może w środku w tej stodole coś się ciekawego znajduje i bardzo wartościowego?
Kryje.
No, tego w sumie widzowie nie wiemy.
Albo, albo słuchaj, albo jakiś biedak. I pustki mogą być. Skąd ty możesz wiedzieć?
Albo widzowie w kolejnym odcinku może widzowie kogoś tutaj spotkamy, jakichś handlarzy może, handlarzy, mafię, kto wie, kto wie.
Może przyjadą. Słuchaj, może to fabryka jakaś może jest, może ktoś przyjedzie tutaj jakiś dostawczakiem? Skąd ty możesz wiedzieć?
Właśnie widzowie, jeszcze nic nie wiadomo.
No.
Powiem wam widzowie, że tutaj będzie długo się ciągła chyba widzowie sprawa na Bracia Polskiej Farmie z tą miejscówką. Ja myślę widzowie tutaj z Pipciem chyba przyjechać w nocy, zobaczyć czy tutaj czasem nie...
Właśnie.
Nie ma tutaj dużo ludzi się nie będzie zbierało, czy może wie, wiecie, jakaś sprzedaż, coś tego, jakaś mafia przyjedzie.
Kręcić.
Kto wie, co wie.
Bo...
Może widzowie w kolejnym odcinku coś takiego się wydarzy, ale to zależy widzowie ile zostawicie łapę w górę, także strzelcie łapkę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć kolejny oczywiście odcinek z tym miejscem, bo powiem wam widzowie, że tutaj dosyć ciekawe, tajemnicze miejsce się znalazło i dosyć ciekawe odcinki się szykują oczywiście tutaj z tej oczywiście miejscówki, także dajcie łapkę w górę.
Bo... No. Bo... To jest, no.
Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy w subskrypcji. W sumie w dzisiejszym odcinku byłby to na tyle, bo dostaliście dwadzieścia minut odcinka, pokazaliśmy wam dużo, zrobiliśmy ciekawe akcje w polu. Ciekawsze akcje oczywiście się szykują na kolejny odcinek, ale łapka w górę oczywiście musi być na odcinku. I z nami także oczywiście był Pipciu.
Tylko taka sprawa, powiem ci tyle, że ta chałupa jest użytkowana, bo patrz, drewno jest.
Jest, jest, ale tak jak mówię, to jest prawdopodobnie jakiś mafii, bądź jakiegoś milionera, który tutaj jest wielka fabryka marihuany i sprzedaż, wiesz?
Jakby... No.
Także musimy przyjechać w nocy.
Wszystko się ukaże. Wszystko się ukaże w następnych odcinkach.
Tak.
Oglądajcie, pi-, a, y, za każdym razem będziecie oglądać, to da-, dalej będziecie wszystko wiedzieć historię.
Jak to było? Oglądajcie! Pilnie!
Pi-, właśnie, pilnie oglądajcie wszystkie odcinki z Braci Polskiej Farmy, było dawno nie było. To już mają, można powiedzieć, chyba jedenasty odcinek, może być coś takiego.
Chyba tak, no. Także w sumie możesz się pożegnać, bo i tak w sumie kończy odcinek, także wiesz, nie?
No. To to siema.
E, także trzymajcie się, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że oczywiście dużo łapek zostawicie i oczywiście będziemy się spotykali jutro.
Wieczorem. Tutaj przyjedziemy oczywiście i zobaczymy, co tu się będzie działo. Także trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Dzięki za obejrzenie. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Nara!